Myśmy w interesie amerykańskim byli w Iraku, w Afganistanie. Tam nasi żołnierze często ginęli, przelewali krew. Teraz, kiedy ta wojna jest blisko, to w naszym interesie narodowym jest, żeby przeciwnika zatrzymać na linii Dniepru najpóźniej. No chyba że jeżeli mówimy stanowcze nie, no to po pierwsze nikt nas nie będzie traktował poważnie w tej dyskusji. Po drugie, nawet nie znamy formatu misji, a już mówimy nie. Po trzecie, no to chyba chcemy się bronić na linii Wisły, tak jak to było wcześniej, a może jeszcze lepiej na linii Odry. No otóż to tak nie chodzi, to tak nie funkcjonuje. Hiszpanie, Włosi czy Niemcy, którzy też mają wybory, no nie będą uczestniczyli w misji, jeżeli zobaczą, że kraj, który aspiruje do miana lidera na północno-wschodniej flance NATO, no, z góry wyklucza jakąkolwiek obecność wojsk. Poznajmy przede wszystkim format tej misji, a później dopiero wypowiadajmy się, w jakim zakresie, jaki ten udział Polski może być, bo on wystarczy, że będzie symboliczny, tak jak Szwajcaria zadeklarowała 200 żołnierzy. On oczywiście w pierwszej kolejności będzie się sprowadzał do kwestii logistycznych, tutaj zabezpieczenia w Polsce, a nie każmy polskim żołnierzom podkulać jak tchórze ogony pod siebie.